Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale samochodowym. Jak widać, dzisiejszy bohater to nic innego jak uwielbiany przez szyderców Fiat Multipla. Auto, które zostało zaprojektowane, by śmieszyć albo szokować, albo budzić jakieś takie a co to jest do cholery? No więc właśnie, Fiat Multipla. Oczywiście mówimy to żartem, o gustach się nie dyskutuje. Mi się to auto z wyglądu zupełnie nie podoba. No wygląda jakby po prostu, jakby, tak jakby, no tego, no jakby programista stworzył dwa auta i nałożył te dwie bryły na siebie. Może tak było. Stwierdzili, że a dlaczego nie? I słuchajcie, to jest właśnie przykład najlepszy strzału w stopę. Dlaczego? Bo oprócz tego, że auto jest świetne, prowadzi się znakomicie, ma dość niski środek ciężkości wbrew pozorom, w stosunku do swojej długości jest bardzo szerokie, bo tam się wygodnie mieszczą trzy osoby w rządku. No to wygląda jak wygląda. Gdyby nie to, podejrzewam, że byłby to niezły bestseller. Widzimy teraz pierwsze nagranie. Ja sobie użyłem to nagranie do gadania, bo jak widzimy właśnie w tym momencie nastąpiło to. Piękne piruety. No nie chciałbym takich wykręcić na prawdziwej drodze. Cóż, no nie mogłem kontynuować jazdy, a więc użyłem tego filmiku do krótkiego wstępu. Lecimy dalej, lecimy. Jest to już druga moja, gdzie druga? Chyba ze 20 moja próba. Jeździło mi się tym autem bardzo fajnie, ale miałem cały czas jakiegoś pecha z nagraniami, albo coś się nie chciało skompilować przy wycinaniu tego przejazdu, albo coś mi nie wychodziło z samą jazdą. Natomiast no, auto prowadzi się świetnie, szybkie nie jest, ale jak widać w zakrętach nie ma najmniejszych problemów z jego opanowaniem. Nie wiem, czy jest to kwestia odwzorowania prawdziwego Fiata Multipla, czy jest to kwestia po prostu zrobienia tak tego modelu. Oczywiście oceniamy tutaj wyłącznie czas modelu, nie prawdziwego auta, zakładając, że jest to oczywiście symulacja, więc wyniki prawdziwej Multipli byłyby bardzo zbliżone. Jesteśmy na Hammerheadzie.
No i to jest chyba pierwsze auto, które wykazało się tylko lekką podsterownością, a tak to nie miało żadnych problemów ani z hamowaniem, ani z przejściem tej szykany. No, gdybyśmy zapakowali do niego jeszcze parę osób, to pewnie całkiem by się trzymało drogi jak przyklejone, albo właśnie wtedy by traciło przyczepność, bo byłoby zbyt ciężkie w zakrętach. No wy sobie tutaj oglądacie, a ja jeszcze tak się zastanawiam, skąd się wzięła nazwa Multipla. Pewnie chodzi o multiplace, czyli no wielomiejscowość, jakby inne auta też nie były wielomiejscowe, ale tutaj jest specjalnie tak to podkreślone, że mieszczą się 3 osoby w jednym rzędzie, czyli jest ich chyba w sumie 9 albo 8 w homologacji. Pierwsze okrążenie pełne za nami, minuta 45,18. Powiem Wam, no jest to czas jak na takie auto, jak na takiego minivana służącego do przewożenia osób, jest to naprawdę dobry czas. Nie wiem też, jaki jest silnik w tym aucie zamieszczony, jaki jest symulowany. Pewnie najbardziej standardowy, jestem pewien, że benzynowy. Za chwilę drugie okrążenie. No i właśnie, wystartowaliśmy. Nie ma tutaj nic w tej jeździe spektakularnego. Jedynie co mogę powiedzieć, to no cóż, no jedzie. Jedzie i ładnie się trzyma drogi. Jest bardzo szerokie, tak jak mówiłem. Ta buda, ta kabina tak nadbudowana nad maską z tymi dodatkowymi światłami tuż pod szybą sprawia wrażenie, że to auto jest wysokie i będzie się przechylać w zakrętach, że na środek ciężkości będzie za wysoko, ale to jest bardzo mylna rzecz. Tutaj jak widać przy oponach, no to też jest jeden z lepszych zakrętów. Możemy to auto łatwo wprowadzić w poślizg, ale ono też nadmiernie nie zarzuca tyłem. Łatwo z tego poślizgu, stosunkowo łatwo, oczywiście względnie łatwo jest go wyprowadzić z tego poślizgu. No i cóż, no gdyby to auto wyglądało lepiej, pewnie sam bym bardzo, bardzo mocno chciał takie mieć. Jeśli by się oczywiście prawdziwe auto tak prowadziło jak to. A ze względu na swój wygląd, mało kto chciał kupić to auto. No i tu się potwierdza mniej więcej to, co ja o tym aucie słyszałem w prawdziwych recenzjach w internecie albo w telewizji. Nikt nie miał nic do zarzucenia temu samochodowi. No drugi strzał stopem mógł nastąpić jedynie, że miało to autko również montowany silnik 1.9 JTD w tej pierwszej wersji z Alfy Romeo. Nie to JTD-M, tylko JTD, który oczywiście sam blok silnika był pancerny, to się zgadzam, ale cały osprzęt no również nie grzeszył bezawaryjnością, więc no kolejny strzał w stopę. Drugie okrążenie jest o ponad sekundę wolniejsze. No ale co ja mam wam tutaj powiedzieć? No po prostu tak wyszło.
No i nie byłbym sobą, słuchajcie, gdyby nie to, że trzeba tej multipli dać szansę, więc pojedziemy tirem. Nawet nie będę go dokładnie ustawiał. No i jedziemy, słuchajcie, jedziemy. No troszeczkę namieszam, będzie ciekawiej, ale zobaczymy, jaki czas osiągnie ta ciężka, cokolwiek to jest, chyba to jest jakaś wywrotka do przewożenia szutru, żwiru, węgla. No pewnie waży z 2-3 tony, a ciężarówka pewnie łącznie ze 20, więc zobaczymy, jak taki kolos. Ale zaraz, panie kierowco, powinieneś skręcić teraz w lewo, w stronę opon, a pan tutaj sobie jedzie w stronę Hammerheada. Nie tak jak trzeba. Halo, halo, panie tiru. No, usłyszał, pan zwalnia. Ja wiem, co pan kombinuje. Pan sobie teraz zawróci i zapewne pan sobie oszuka organizatorów, rejestratorów czasowych. Oszuka pan i nie przejedzie pan jednej kawałka pętli, bo ten tor, jak wiecie, się układa w taką ósemkę, więc tej jednej części ósemki pan kierowca nie przejedzie, tylko od razu teraz pojedzie tak, jakby nie jechał wcześniej na opony, tylko tak jakby za drugim razem przejeżdżał przez ten odcinek i pewnie teraz skręci w prawo. Ale zaraz, nie, pan kierowca nie skręcił w prawo. Czyżby pan kierowca zwariował? Być może tak, może jest to tir morderca, a może po prostu chce upiększyć, oddać do spa naszą multiplę. Chyba tak, chyba celuje w te multiple. Bardzo dobre auto do tego wybrane. No i już. Po wszystkim multipla została poprawiona. Spektakularna katastrofa. I powiem wam, że przy takich kraksach jakichś na drodze groźniejszych, to takie wypadki ciągle się zdarzają. A ja tymczasem, słuchajcie, dziękuję wam za uwagę. Wiem, że za dużo powtarzam razy to słowo słuchajcie, ale tak jakoś mam. Subskrybujcie mój kanał z dzwoneczkiem, zostawcie łapkę w górę, no i napiszcie jakiś miły komentarz. Do usłyszenia, hej!